Staję.
To jest ten silnik Rotaxa, nie?
Tak, dziewięćset dwanaście L S, setka, nie? Bo są takie same Rotaxy, tylko mają osiemdziesiąt koni, nie? To jest setka.
Mhm.
Lądy się czekują. Ten przyrząd jest zignorowany, nie? Pokazuje temperatury gazów wylotowych na każdym cylindrze, temperaturę na skrajnych cylindrach, czyli naj-, pracujących w najlepszych warunkach, w najgorszych, temperaturę oleju, ciśnienie, ładowania, wszystko. Po prostu w jednym zegarku mamy całą imprezkę, nie?
Mhm.
Pompa paliwa, podajemy ciśnienie do rozruchu, ssanie typowe. Oćmigła! A, ssanie co?